O tym, że miasto będzie chciało zbyć akcje, Marcin Pabierowski deklarował od początku swojej prezydentury. I choć w 2019 roku głosował za przystąpieniem miasta do spółki, z biegiem czasu zdanie zmienił.
Jestem przeciwnikiem wkładania polityki do kształtowania składu, do kształtowania trenera. Od tego są menadżerowie, od tego są eksperci od sportu, których ma Falubaz, który ma środowisko sportowe.
Za zbyciem akcji głosowało 22 z 23 obecnych na sesji radnych. Wstrzymał się jedynie Piotr Barczak z Prawa i Sprawiedliwości. Przed 6 laty miasto przystępowało do spółki z inicjatywy prezydenta Janusza Kubickiego i radnych klubu Zielona Razem. Wtedy za było 14 z 24 radnych.
Jeżeli miasto jest akcjonariuszem, to wszystkie problemy klubu przechodzą bezpośrednio na miasto, czyli jeżeli brakuje pieniędzy, to miasto po prostu musi dołożyć i nie ma innej możliwości. Jest presja społeczna, presja kibiców, no i polityczna.
Uważam, że te pieniądze, które trafią do miasta z powrotem do naszego samorządu, do budżetu ze sprzedaży, powinny być przeznaczone przede wszystkim na sport młodzieżowy.
Wiemy, że tak nie będzie. Jak zapowiedział prezydent Pabierowski, blisko 3 miliony złotych, za które Stanisław Bieńkowski, korzystając z prawa pierwokupu, wykupi akcje miasta, trafią z powrotem do klubu w trzech równych ratach. O tym, że to właściciel firmy Stelmet SA przejmie udziały od miasta, wiadomo było od dłuższego czasu. Dzięki temu będzie on posiadał około 80% akcji w spółce. Cały proces trwa od kilku miesięcy. Zgoda radnych była jednym z ostatnich warunków.
Za udziałem kapitałowym, za posiadaniem akcji idzie na przykład ustalanie, kto będzie w zarządzie, ustalanie kwestii związanych z bieżącą działalnością klubu sportowego, członkostwo w Radzie Nadzorczej przedstawicieli miasta. To jest do niczego niepotrzebne.
Prezes Falubazu Adam Goliński nie chciał dziś komentować sprawy. Nie jest jednak tajemnicą, że od miesięcy zabiegał o to, by miasto spółki nie opuściło. Takich tabliczek na murach Zielonogórskiego Klubu Żużlowego próżno już szukać. To oznacza, że okres sześcioletniej obecności miasta wśród akcjonariuszy spółki dobiega końca. Przez tych 6 lat Falubaz Zielona Góra dwukrotnie znalazł się w najlepszej czwórce ligi, spadł z PGE Ekstraligi, a następnie po dwóch sezonach do niej wrócił. Jaka będzie przyszłość klubu? Czas pokaże. Kamil Babiarczuk, Informacje Lubuskie.